No i trener też nie był zadowolony, bo ja już będąc w trzeciej klasie gimnazjum po raz pierwszy w wieku piętnastu lat wystartowałem stukilometrowy bieg na orientację, maraton Kierat, pieszy maraton na orientację. To był jedyny start przez kilka lat, w którym brałem udział. Czyli mój kalendarz biegowy wtedy zrobił się taki, że mój rok to nie był od Sylwestra do Sylwestra, tylko po pierwszym tak mnie wciągnęło, że mój kalendarz w głowie to było od kieratu do kieratu. Po prostu po kieracie już myślałem, że co muszę zrobić lepiej przed następnym, jak się przygotować, jakie błędy popełniłem i chciałem się po prostu lepiej przygotować i cały czas robić jakiś progres do przodu. Na przedostatnim punkcie pamiętam wtedy w Kamienicy to było, pojadłem więcej, poszedłem od razu do toalety i ostatnie prawie dwadzieścia kilometrów bez jedzenia, bez picia, bo już nie chciałem więcej chodzić w krzaki. Odwodniłem i strasznie mnie zniszczył wtedy ten bieg. Takie przejścia też trochę dla głowy. Wtedy bardzo nie chciałem odpuszczać biegów. Za wszelką cenę zawsze chciałem do, dobiec do mety. No i znowu były trzy tygodnie do lądka i do lądka na mój pierwszy lądek przyjechałem no, z kostką, która się nie nadawała do biegania i od samego początku kostka mnie bolała. Dodatkowo stres związany z biegiem dwieście czterdzieści to bardzo byłem napalony na ten bieg. Te emocje na starcie sprawiły, że tętno miałem prawie sto osiemdziesiąt. Już od piątego kilometra wtedy biegunka dodatkowo. Ta kostka mnie bolała i wtedy na drugim punkcie mój pierwszy start na biegu siedem szczytów skończyłem już na trzydziestym piątym kilometrze. I też wszystko w miarę mi wchodziło. To tu jedynie to pamiętam problem gdzieś już od ścinawki się zaczął, że no wtedy biegałem jeszcze bez supportu. Żele na punktach głównie owoce, bo ja raczej tam pasztetów czy innych kanapek to nie jem. Więc wszystko było na słodko, nie miałem przełamania smaku i zaczął się problem taki, że ja mimo, że pojadłem bardzo porządnie na punkcie, to po piętnastu minutach czułem mega pustkę tak jakby w żołądku, że nie czułem, że pojadłem. Ale tak to wszystko było okej. dziewięć i pół godziny do roku poprzedniego. Samo to wyspanie moim zdaniem zrobiło największą robotę. Jak to się w ogóle stało, że no go dogoniłem i widzę, że jest dużo słabszy w tym momencie. No przegoniłem go zaraz tam na początku podbiegu z Orłowca i jak go minąłem, to miałem tylko w głowie, musisz uciekać, bo on zawsze to jest dobry zawodnik. Ja wtedy, no nikt o mnie nie wiedział, a o Danielu wiedziałem, że to już jest zawodnik doświadczony. No starałem się uciekać za wszelką cenę, żeby przypadkiem może zaraz mnie dopadnie kryzys kolejny albo coś i biegłem, no a zbieg już z ostatniej góry Zacząłem biec poniżej cztery zero i pędziłem po prostu na tą metę w Lądku. Ścisk w klatce piersiowej, nawet łzy się pojawiły wtedy, byłem bardzo szczęśliwy i na siłę próbowałem się ogarniać, żeby nie pokazać tych emocji, jak się rozklejałem na mecie, ale po drodze na zbiegu, no w głowie tylko takie myśli, że ta praca przez te lata, te nieraz docinki, że po co ci to, jak i tak zajmujesz gdzieś miejsca z tyłu, po co się tak męczyć, no że teraz to przyniosło efekt, że no będzie te drugie miejsce, że ja im wszystkim pokazałem, że można osiągnąć naprawdę wszystko. Ale lubię sobie czasem tak popróbować, że całkowicie na ciemno. No, biegnę wtedy tego zbiegu powiedzmy na sto procent prędkości, no nie widzę nic pod nogą, biegnę tak na spokojnie, powiedzmy troszkę spokojniej, że w razie co, że się wyratuję przed upadkiem, no bo tam też jest raczej taka szutrówka z pojedynczymi kamieniami, no to wiem, że mogę zaryzykować, że nie złapię jakiegoś korzenia, coś co będzie bardzo nieregularne i próbuję sobie czasem tak zbiegać po ciemku, no bo to też jest fajny trening potem dla balansu ciała. Znowu tylko dwie godzinki, bo nie mogłem zasnąć przed startem i powiedzmy prosto z pracy, prosto z treningu ruszyłem na trasę i też nie było jakoś super kolorowo, bo tam miałem cel, żeby dwadzieścia godzin złamać na tej trasie, ale na piętnastym kilometrze już się wywróciłem, dosłownie mnie podcięło tak w powietrzu, że upadłem na, na prawą łydkę i dość mocno ją stłukłem, a potem na czterdziestym kilometrze gdzieś tam podkręciłem prawą nogę. Dodatkowo, z tego co pamiętam, było minus dwanaście stopni w nocy na Mogielicy i tam jest długi odcinek, ponad trzydzieści kilometrów z dużym przewyższeniem do następnego punktu, a po dziesięciu kilometrach, po piętnastu maksymalnie moje flaski zamarzły, więc byłem bez picia.